Śpiesz się, dziewczyny też chcą już skakać.
Jak było? Jak w parku linowym.
Tak. Aha, mama, a ja
Mhm. Ania się boi.
No tak, no. Chyba. No ale na początku się jakby cieszyła. Ja nie wiem, co ona w ogóle boi się. Najgorsze to w ogóle w środku zostać.
No wy co? Ania, musisz jechać. Już w kamerze jesteś. Dawaj. Ania, dawaj, już w kamerze jesteś. Ania, musisz, masz urodziny.
Ania, no da, dla mnie, Ania! Ania, zrób to, Ania!
Ania, dawaj. Proszę ciebie. No to ty zjeżdżaj. Tak, zjeżdżaj, dawaj.
Zrezygnowała.
Ania się zaraz namyśli na pewno.
Ja wolę bardziej jeszcze raz, no nie wiem.
Czekamy na Kaci zjazd. Potem się namyślisz chyba, nie? Ania. Jak było?
Super. Jeszcze powiedziałam panu, żeby miał miłego dnia i żeby się więcej uśmiechał. A to ten i uśmiechnął się.
A to pan jest.
Co?
A to pan był.
Co? Tak, pan był.
Okej.
Pan ustawiał wszystko.
A powiedz mi, czy Ania będzie mogła jeszcze raz pytać go?
Yy, tutaj oni zaznaczają tymi rzeczami i skanują to. Więc, ale o, jeżeli, jeżeli się pan nie zmieni, to Ania możliwe, że będzie mogła jeszcze, ponieważ on będzie pamiętał, że ona w sumie nie zjechała.
Aha, czyli zjazd był już. Aha, on tak powiedział.
Nie, ja sama.